Dobry wieczór i dzień dobry. Era Wodnika o bardzo ciekawym tytule Upadną tylko ci, którzy szukają śmierci. Witajcie, kochani. Ludzie, którzy wiedzą, że w obecnej chwili trwa wielka przemiana, rozpoznają swoje miejsce i są pełni pokory wobec wielkości zachodzących zmian. Nadszedł czas, kiedy zbliżamy się do ostatecznej przebudowy. Z każdym dniem i każdym wydarzeniem doświadczamy całkowitej zmiany życia na Ziemi. Wszystko się teraz zmienia, wszystko podlega wstrząsom. To, co nam głoszono, dzieje się teraz na naszych oczach. Dla wielu jest to duże wyzwanie. Nie ma już żadnej pewności, a przepaść pomiędzy tymi, którzy chcą widzieć i poznawać, oraz tymi, którzy demonstrują ignorancję i wewnętrzną zatwardziałość, zwiększa się z dnia na dzień. Po każdym kolejnym kryzysie staje się jasne, gdzie stoi dany człowiek, co nim powoduje i jak bardzo jest podatny na manipulację w wyniku swoich nieoczyszczonych lęków. W obecnej chwili wyłaniają się różnice i staje się oczywista dojrzałość duchowa ludzi. Rozpadają się przyjaźnie i nawet członkowie rodziny oraz ich własne dzieci rozwijają się w przeciwnych kierunkach. Wielu ludzi nie potrafi czytać znaków czasu i są oni w dużej mierze zamknięci na własną transformację. To, co było dotąd, to był zaledwie początek i każde kolejne zdarzenie, które ma miejsce teraz, przewyższa poprzednie. To, co nadchodzi teraz, przewyższa wszystko, co było wcześniej i ważne jest, aby się z tym pogodzić. To oznacza wzmocnić siebie wewnętrznie. Nabądźcie tę umiejętność, aby znosić to z miłosierdziem, ponieważ to, czego nie jesteście w stanie zmienić, trzeba przechodzić z miłością. Jeśli to zrozumiecie i za każdym razem będziecie mieli tę świadomość, to staniecie się światłem, a w waszych wnętrzach rozwinie się głęboki spokój. Szanujcie każdą decyzję. Miejcie świadomość, że ludzie żyją najlepiej jak potrafią i tak jak potrafią. To, co dla kogoś jest wartościowe, może być nieprawidłowym dla kogoś innego.
Dopóki człowiek zaprzecza swojej duchowej naturze, to te pytania, które go dotyczą, pozostają bez odpowiedzi. To jest ich droga, a nie wasza. To jest ich życie, to jest ich decyzja. Pamiętajcie, że każdy jest kowalem swojego życia. Bóg daje mu tylko narzędzie. Nie możecie nikomu narzucać swojej wiedzy, bo nikt nie jest gotowy, aby otworzyć oczy przed czasem i uzdrowić swoje serce. Przepowiadany czas separacji już nadszedł, dlatego zrozumcie i szanujcie każde życie i każdą decyzję. Uzdrówcie stare rany. Stwórca w tej chwili uwalnia nas od bólu minionych czasów. Tam, gdzie jest ignorancja, tam, gdzie nie ma świadomości, tam nie jesteście w stanie w niczym pomóc. Przyjmujcie to mądrze. Buntowanie się przeciwko temu jest nierozsądne. To prowadzi nas do akceptacji, a akceptacja życia oznacza zaakceptowanie jego takim, jakim ono jest. Odrzucajcie to, co wam się nie podoba, ale nie potępiajcie tego. Żyjcie z pozytywnym nastawieniem. Jesteśmy pod opieką Stwórcy i swojej boskiej rodziny. Możecie domyślać się, co będzie dalej. Niech was to nie napawa lękiem. Upadną tylko ci, którzy szukają śmierci. Znajdziecie to, czego szukacie, ale nie możecie przeszkodzić komuś w doświadczeniu tego, czego on pragnie. Żyjcie swoim życiem i pozwólcie każdemu móc swobodnie decydować, co mogą oni uczynić ze swoim życiem. W ten sposób oddzielane są ziarna od plew. Nowe fale, które spowodują dalsze zmiany na świecie i w nas, są nieuniknione. Ludzkość zbliża się do ostatnich wstrząsów. Każde kolejne oczyszczenie planetarne stawia nas przed wyborem pomiędzy wiarą w strachy lub też w zaufanie miłości. Poszczególne wydarzenia wyostrzają świadomość ludzi, aby ostatecznie jak największa ich liczba zdołała wyrwać się z tego matrixa i dokonać skoku w kierunku światła. Pozostawajcie sobą w tym czasie, realizujcie swoje zadania, szanujcie każdy wybór. Każdy człowiek żyje swoim wyjątkowym życiem, bez względu na to, na ile ma rację, a na ile jej nie ma. Jeśli chcecie komuś wyrazić najgłębszą wdzięczność, to zaakceptujcie to bezwarunkowo. Jest to droga do wewnętrznego pokoju i pokoju między ludźmi. Mądrzy ludzie rozumieją, że często wszystko się dokonuje, kiedy nie czynisz nic. Błogosławieństw wam wszystkim.